Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Izak i znajdujemy się dziś w tym pięknym studiu, by porozmawiać sobie o zjawisku, które dotyka każdego z nas, o hejcie w internecie. Moimi dzisiejszymi gośćmi są trener Izako Boars, czyli Bartosz Hyperwolny i zawodniczka Izako Boars Kamila Firingirl Kopi.
Siema.
Hej.
Słuchajcie, na pewno was dotyka hejt. Jako zawodników esportowych, tak, to na pewno macie na co dzień takie doświadczenia.
Nie no, ja bardzo często się spotykałem z hejtem, jak byłem jeszcze graczem. Zazwyczaj były wyzwiska, wiadomo. No ale trzeba było sobie z tym jakoś radzić.
Czyli bardziej ciebie dotykało to jako zawodnika niż jako trenera?
No oczywiście, no jak się gra, no to zazwyczaj były wyzwiska, że słabo zagrałem, czy beznadziejnie, że przegrałem pieniądze kogoś. No zazwyczaj z takim hejtem się człowiek spotyka. Z konstruktywną krytyką też czasami można było poczytać jakieś fajne komentarze.
A jako trener to nie poczucie, że słaba taktyka?
No właśnie nie, no tak jakoś mniej chętują.
No same dobre taktyki widzisz może same dobre taktyki.
No możliwe, że same dobre taktyki są, no. <clears throat>
No i na pewno nie jest łatwo być zawodniczką w sumie w świecie sportu, prawda?
No, u mnie to bardziej też z roli gracza jest ten hejt wyczuwalny, no bo wiesz, zdarzają się komentarze, że dziewczyny powinny być w kuchni, a nie na serwerze i że co my w ogóle robimy. No ale staramy się udowadniać wszystkim hejterom, że potrafimy jednak pokazać coś na serwerze i udowodnić, że możemy.
Nie no, ja nie hejtowałem, a jak grałem sobie ostatnio, to dostawałem takie głowy, że boję się grać w CS od tamtej pory, także tak to wyglądało, ale dobra, my przejdziemy sobie do pytań. Mam 5 skrzynek z pytaniami, wylosujemy sobie pierwsze z nich i sobie porozmawiamy na różne tematy ogólnohejterskie. Dobra, uwaga. Pierwsze pytanie. Czy wśród drużyn sportowych jest zjawisko nakręcania na siebie swoich fanów?
No powiem tak, no ja od 7 lat z takim czymś się nie spotkałem, aż do teraz. No ostatnio jedna drużyna strasznie w Polsce w Counter-Strike'u nakręca swoich kibiców do, można powiedzieć, no, hejtowania, zazwyczaj hejtowania. Jakiejś konstruktywnej krytyki tam nie widziałem. No i chyba to jest jedyna drużyna w Polsce, która brnie w takie coś.
Okej, ale dlaczego coś takiego robią, jak myślisz?
No mi się wydaje, że chcą przeciwnika wyprowadzić z równowagi, żeby doping też słyszeli zawodnicy
Mhm.
tej drużyny, żeby lepiej grali tam.
Czyli z jednej strony to może pomóc właściwie tej drużynie, a z drugiej strony to nie jest do końca fair play, tak?
Znaczy tak, to nie jest fair play, ponieważ no, ostatnio spotkałem się nawet, jak ich kibice, no można powiedzieć, nie, że wyzywali, ale też przeklinali czasami.
<clears throat> Jak na meczach piłkarskich już normalnie się zachowują.
Okej. A w kobiecym CS-ie są takie sytuacje?
Wiesz co, <clears throat> ostatnio na finałach Mistrzostw Polski Kobiet w Katowicach raczej ten doping był równy i nie było tak, że była większa część osób, która kibicowała jednej drużynie, raczej to było równe i nie spotkałam się jeszcze jakoś na żeńskiej scenie, żeby coś takiego występowało, także no, u nas to raczej jest w inny sposób pokazywane.
Wspomniałeś o ważnej rzeczy, czyli o turnieju ESL Sprite Mistrzostwa Kobiet. Tak, to jest cały turniej, który przecież powstał na inicjatywę w ogóle Sprite'a do akcji iloveyouhater, do walki z hejterami. Zresztą wasza obecność w Izako Boars przecież też w tym duży udział Sprite'a i w sumie fajnie słyszeć, że no tam się wszyscy do siebie odnoszą z szacunkiem, tak, i na pewno wszystkie dziewczyny są wdzięczne tak naprawdę, że coś takiego powstaje, bo jest to okazja przecież, żeby się pokazać. Na pewno młode dziewczyny, które też grają w CS, które zaczynają, widzą, że gdzieś tam są perspektywy, żeby też się spełnić w swoim hobby, które gdzieś tam wcześniej pewnie należało do facetów przede wszystkim, ale właściwie dlaczego? Prawda? No gry są dla każdego i tak to powinno wyglądać.
No wiesz co, to jest dla nas duża jakby okazja i motywacja, żeby właśnie pokazać tym wszystkim hejterom, że my potrafimy strzelać heady i jesteśmy w stanie też jakby za jakiś czas móc walczyć na facetów. No i tak jak mówię, właśnie fajnie, że jest ta równość i jakby nie ma jeszcze takiego u nas podziału, że ta drużyna jest lepsza, tylko jest jakby taki równy doping i jakby wspieramy siebie i to jest super, że walczymy razem.
No proszę, to męska strona mogłaby się jeszcze wiele nauczyć na pewno od tej kobiecej. A my przejdziemy do kolejnego pytania w takim razie, także losujemy kolejne. Kolejny temat. Czy uważacie, że e-sportowcy mają więcej czy mniej hejterów niż na przykład youtuberzy?
Może jak youtuber coś powie na przykład drugiego youtubera, no to cała rzesza fanów jego zaczyna hejtować tą drugą osobę.
Mhm.
A w e-sporcie raczej gracze, jako gracze sportowi raczej tak nie ma takich rzeczy, bo o wiele mniejszą rzeszę fanów mamy.
No ja tutaj raczej spojrzę pod pryzmat teamu, bo jednak jeżeli team przegrywa dużo spotkań, no to jest jednak wyczuwalny ten hejt i to widać, że kibice są trochę wkurzeni i napływa ten hejt do organizacji, ale no i to też jakby działa w drugą stronę, że jak zaczynają wygrywać, no to nagle wszyscy kochają tą drużynę i tu nawet możemy przytoczyć nawet to słynny Virtus Pro, tak, który no za każdym razem jak wygrywa, no to wszyscy się cieszą, ale jak już jest ta seria porażek, no to wszyscy się burzą.
Mhm.
Także no
Nie, to jest tak standardowo, ale też mi się wydaje, że, czy też może zależy od zawodnika, ale wydaje mi się, że mogą być nawet sportowcy bardziej momentami narażeni niż zwykli youtuberzy. Chociaż też zależy tak naprawdę, co youtuber sobą reprezentuje, bo to też od tego dużo, dużo zależy później.
No zależy, jaki ma content też. To też dużo zależy od tego.
No właśnie, i dla kogo? Dla kogo tworzy? Okej. No to lecimy z kolejnym pytaniem.
Czy czytacie hejt na swój temat, czy wolicie go unikać?
Ja zazwyczaj wolę unikać, ogólnie hejtu na swój temat nie czytam, bo gdy się czyta swój hejt na siebie, no to oczywiście można się trochę podłamać, że ze mną może coś jest nie tak. Ja zazwyczaj unikałem hejtu, czytania hejtu, bo nie są potrzebne do szczęścia, żeby rozwijać się w CS-ie na przykład.
No ja się tutaj zgodzę z Bartkiem, bo jednak no to nie jest warte uwagi i lepiej jakby skupić się na sobie i na tych dalszych planach, jakby mieć tą krytykę od bliskich niż jakby no od hejtu, od hejterów.
Mhm. Czyli wolicie takich rzeczy unikać raczej, bo kwestia jest taka w przypadku zawodnika, że bardzo ważna jest ta pewność siebie, prawda? Kiedy jesteś na serwerze, to bardzo ważna jest ta pewność siebie. I tutaj mówicie, że hejt może na to wpływać, czyli jeżeli ktoś wam napisze, jesteś słaby albo słaba, oczywiście w mocniejszych słowach często, no to mimo tego, że teoretycznie się nie przejmujecie, to gdzieś tam w głowie zostaje.
Nie no, bo to działa tak moim zdaniem, że jak nie idzie dłuższy czas i ktoś, ludzie piszą, no jesteś słaby, no jesteś słabym snajperem, no to może zaczynasz w to wierzyć, zaczynasz wierzyć, no może jestem słaby, może nie powinien grać już, no jak się czyta ten hejt cały. No i dlatego lepiej nie czytać w ogóle hejtów, tylko konstruktywną krytykę.
No ja się tutaj zgodzę z Bartkiem. Wydaje mi się, że no po prostu lepiej realizować po prostu te swoje błędy i jakby nie robić większej skali tego i po prostu no robić swoje i dążyć do realizacji tego, żeby tego było jak najmniej.
Czyli jakby dochodzimy do wniosku, że w sumie hejt jest bardziej bolesny w takich gorszych momentach zawodnika.
No oczywiście, no, zazwyczaj jak cały czas nie idzie, no to lepiej zacząć trenować, a nie czytać hejt.
Okej. Dobra, to lecimy z czwartym pytaniem. Co polecilibyście innym zawodnikom w sprawie hejtu? Jak komunikować się z fanami i antyfanami?
Może odpowiedz pierw ty, dobra?
Dobra. No to ogólnie jakbym miała komuś doradzić, no to na pewno też bym raczej kazała tej osobie zwlekać z tym, żeby unikała tego, żeby no po prostu nie miała tych myśli negatywnych w głowie coraz większych. Co do antyfanów, no to wydaje mi się, że czasem można sobie żartobliwie odpowiedzieć, ale lepiej też po prostu unikać, no bo po prostu tacy ludzie się nakręcają coraz bardziej, chcą cię sprowokować, czy to na streamach, co zazwyczaj się tak zdarza. A co do komunikacji ogólnie z fanami, no to wydaje mi się, że no być aktywnym z nimi i po prostu jakby rozmawiać z nimi i mieć z nimi jakby interakcję.
W rozmowie.
No ja tu się zgodzę z Kamilą. Ogólnie ja bardzo często odpowiadam swoim fanom, jak mnie pytają o coś na Facebooku czy na privie wiadomości, <clears throat> nieraz na maila nawet mi przesyłają pytania. Fanom trzeba zawsze odpowiadać. Hejterów to trzeba po prostu ignorować, no. A można też odpowiadać iloveyouhater.
Tak, popieram, ale ja jeszcze na swoim przykładzie mogę powiedzieć właśnie a propos tego, a propos hejtu, to właśnie ważny jest kontakt w ogóle ze swoimi fanami, ważne, żeby dochodzić do interakcji, żeby oni też wiedzieli, że tobie na nich zależy. Dlatego, że w momencie, kiedy, nie wiem, ktoś napisze jakiś komentarz, tak, hejtujący ciebie, ktoś chce sprawić tobie przykrość, to bardzo często miałem tak w swojej karierze, że po prostu moi widzowie jemu odpowiadali, tak za mnie troszeczkę, czyli jak ktoś mi pisał, że jestem beznadziejny, no to jemu odpisywali, wcale nie jest beznadziejny, Izak fajny gość, odpisał mi ostatnio, więc ja uważam, że to jest bardzo ważne, żeby właśnie mieć ten kontakt ze swoimi widzami, żeby w razie czego, jeżeli coś się dzieje, to żeby mieć tych ludzi, którzy też będą potrafili cię obronić, bo bardzo łatwo jest napisać jakieś hejtujące słowa, a tak naprawdę dużo trudniej jest bronić, ale jeżeli masz takich ludzi, którzy idą za tobą murem, to naprawdę dużo łatwiej sobie z tym hejtem, mam wrażenie, radzić w internecie, jeżeli wiesz, że cały czas są ludzie, którzy doceniają twoją robotę, także to jest przy okazji hejtu, to myślę, że to dla każdego youtubera, influencera, zawodnika to też jest ważne, że jeżeli jest hejt, to żeby był jakiś odpowiedni balans pomiędzy tymi hejterami, a tymi ludźmi, którzy z tobą idą jednak i twardo się ciebie trzymają i są jakby twoimi oddanymi widzami.
No tak, ale Piotrek, tu masz rację, więc jednak gracz moim zdaniem jednak ma trudniej niż youtuber
Nie, ja się zgadzam całkowicie.
w fazie hejtu, nie?
No ale zobaczymy, też spójrzcie to, wy widzicie to z waszej strony, a na przykład u nas, z mojej perspektywy jakby, no u nas nie ma czegoś takiego, że fani odchodzą po jakby przegranych naszych meczach. Po prostu oni dalej są i dalej nas wspierają i nas jakby motywują do tego, że następny mecz będzie lepszy. Także no u nas nie ma tak, że jakby oni odchodzą, tylko dalej jakby wspierają nas w tym, co robimy.
Okej, to lecimy z kolejnym pytaniem. To już ostatnie pytanie na dzisiaj.
Chciałem, żeby tak było jak na kobiecej scenie. Na męskiej.
No, pięknie by było, co? O właśnie. Czy kobiety mają szansę zaistnieć w e-sporcie? No to Kamila, to jakby pytanie ewidentnie do ciebie.
No, ja się wypowiem, bo to nawet mogę swój przykład podać. Ale pierw nawiążę do europejskiej sceny, no to wydaje mi się, że tak, że to już jest jakby widoczne na europejskiej scenie i to widzimy na przykład na samym Blaście czy na Dreamhacku, że jakby kobiety pojawiają się w rolach analizy, czy nawet właśnie ekspertów. Ale też widziałam też ukradkiem, że adminki się pojawiają, także to też się rozwija i fajnie, że to widać. A co do swojego przykładu, no to mogę dać siebie, no bo jednak uczestniczyłam w polskiej lidze sportowej jako admin, co jakby no Ty, Bartek, widziałeś i większość graczy <clears throat> z Polski, że uczestniczyłam w tym.
Tak, ja mogę nawet taką ciekawostkę powiedzieć, że jak Kamila była adminką, to zawsze ta drużyna wygrywała.
No <laughs> chyba w piątym, chyba tylko tym sezonie, jak Virtusi wygrywali, to nie stałam obok nich, ale tak to tak, większość, wszystkie sezony to tak rzeczywiście było. I jak Tomorrow GG wygrywało, no to to jest chyba jedno z lepszych jakby finałów, które były w polskiej lidze sportowej. I jeszcze no, z takich właśnie przykładów, no to analiza Minora, no to chyba jest jakby jedno z marzeń chyba każdego, nawet no wiadomo, że w roli gracza to już tym bardziej, ale żeby pojawić się nawet na analizie i o tym porozmawiać, no to też jest fajne jakby doświadczenie i fajnie, że jakby nie boimy się tego pokazać i że chcą kobiety wystąpić. Mam nadzieję, że no będzie tego trochę więcej u nas i że będzie tych kobiet bardziej odważnych i jakby zrobią ten sam krok co ja.
No powiem tak, no przez 7 lat CSGO dużo się zmieniło w kwestii kobiecej sceny.
Hyper.
No i można powiedzieć, że bardzo się rozwinęła. Jeszcze nie na takim poziom oczywiście jak męski CS, ale widać, że progres jest. Ogólnie jest taka jedna kobieta, Katie, która gra normalnie w męskim Method. Z Hazedem w składzie, tam chyba Som gra, to znani zawodnicy i gra w MDL-u amerykańskim. No i ona, powiem, że szczerze, i w FPL-u też gra amerykańskim i naprawdę można powiedzieć, że kasuje ich. Klacze 1 na 5 wygrywa, na Olofa, na Niko bez problemu jej to wychodzi. No i wydaje mi się, że kobiety mają potencjał.
No ale z takich ciekawostek co do amerykańskiej sceny, to jeszcze CLG ostatnio wyszło z SA Open dalej, także no, to też jest jakiś sukces teamowy, że jednak no, były w stanie tą drabinkę playoff przejść, więc to też jest fajne uczucie widzieć.
Tak, i chyba dostał się do Advanced, tak?
Tak, dostały się.
Do SA Advanced, więc no to już jest liga taka przed MDL-em, więc tam poziom już jest nawet dobry.
Mhm.
I widać, że potrafią dogonić męskiego CS-a.
No proszę. Okej, znaczy to na pewno to jeszcze jest długa droga, bo prawda jest taka, że w sumie mężczyźni zaczynali w Counter-Strike'u dużo wcześniej, ale widać, że to też idzie do przodu, jeżeli chodzi o same drużyny, o umiejętności.
Mhm.
Bo przecież jeżeli chodzi o umiejętności takie indywidualne, to mam wrażenie, że kobiety wcale nie odstają. Przecież były takie różne turnieje 1 na 1, były nawet takie specjalne turnieje 1 na 1, gdzie też pojawiały się dziewczyny, które wygrywały przecież tam z tymi zawodnikami, bo było tak, że chyba Giuliano doszła do ćwierćfinału wtedy tego turnieju, tak mi się kojarzy.
Mhm.
Chyba wtedy Zaz wygrał albo Giuliano z Kadianem.
Z Kadianem Giuliano
No,
No właśnie.
wygrała wtedy.
2-1 chyba i Kadian odpadł z turnieju.
Tak, więc takie rzeczy się zdarzają. Więc zawodnicy na pewno potrafią strzelać głowę, tak jak mówiłem, wcześniej się o tym przekonałem ostatnio.
Bo jak graliśmy z dziewczynami z Izako Boars, szczególnie jak się wymieszaliśmy składami, to ja byłem w szoku po prostu. Ja takich w PGS-ie takich headshotów nie dostawałem.
Nie no, ja oglądałem, no to tam strzelały ładne głowy.
No właśnie. No właśnie, więc strzały, no ale to tak, ale to zawodowy esport, ale przecież, czy zawodniczy esport, ale tak jak mówiła Kamila, no to przecież też się pojawiały dziewczyny na analizie, prawda, jest komentatorka, jest Pansy przecież, która komentuje, w polskim dzisiaj też był akcent, bo Asia, czyli dziewczyna Neo,
Mhm.
Mhm.
przecież też kiedyś komentowała Counter-Strike'a, gdzieś tam na początku jeszcze Globala, więc się też zdarzało, także czekamy tak naprawdę, aż będzie polska komentatorka, która będzie regularnie komentować mecze. Ale widać, że tutaj tak naprawdę jakby coraz więcej dziewczyn jest we sporcie i widzi, że tutaj jest dużo miejsca też dla nich, bo tak naprawdę e-sport jest dla każdego, tak?
Mhm.
Dla każdego, kto czuje zajawkę, dla każdego, kto czuje pasję i tutaj płeć naprawdę nie ma żadnego znaczenia.
Nie, no oczywiście. Kobieta może grać tak naprawdę na takim samym poziomie, co mężczyzna. Tu chyba nie ma z tym <clears throat> żadnego problemu. Nie ma. Tak? No.
Dziękuję wam serdecznie za rozmowę. Mam nadzieję, że wszyscy z tego wyciągniemy cenną lekcję.
Też dziękuję bardzo za rozmowę.
Dzięki również, Piotrek.
No właśnie i moi drodzy, mam nadzieję, że to wszystko wam gdzieś tam pomogło, młodym sportowcom szczególnie, którzy gdzieś tam się borykają może z tym problemem hejtu. Mam nadzieję, że też z tego odcinka mogliście wyciągnąć cenną lekcję i oczywiście, jeżeli wam się podobało, to mam nadzieję, że zostawicie łapki w górę, możecie pisać komentarze, co jeszcze byście chcieli poruszyć w kwestii hejtu we sporcie. Być może w komentarzach sobie po prostu porozmawiamy po odcinku, a na dzisiaj to będzie wszystko, także dziękuję serdecznie i do zobaczenia.